Hej, witajcie! Na krótko. Jak zainstalować i wgrać mapę do Minecraft? Krok pierwszy. Pobrać mapę. OneBlock, link w opisie. Krok jeden i pół. Jeśli mapa jest zapakowana w plik kropka zip lub kropka rar, musimy ją wypakować. Jak nie macie żadnych takich programów, pobierzcie sobie siedem zip. Krok drugi. Klikamy na naszą wyszukiwarkę i wpisujemy procent app data procent i dajemy Enter. Krok trzeci. Wchodzimy w folder kropka minecraft, a następnie w Saves. I tutaj wypakowujemy nasze pliki. To tyle. Włączamy Minecraft i cieszymy się naszą grą. Ale, ale, bonus. Jeśli ktoś gra w OneBlock albo inne zmodyfikowane gry, możecie spróbować pobawić się różnymi plikami. Zachęcam. Dziękuję Wam za oglądanie. Ja jestem Kaf, a Wy jesteście wspaniali. Trzymajcie się na razie. Cześć, cześć.